To była Lawender, która uzyskała 43,5 punktu, a teraz przed Państwem Aralia z numerem katalogowym 25. Aralia to gniada klacz rasy śląskiej urodzona 9 kwietnia 2020 roku. Jest córką ogiera Porto Alegre i klaczy Aroma po Falstart. Hodowcą i właścicielem tej klaczy jest pan Rafał Frej z miejscowości Moskorze. Przygotuje się Berezi z numerem 26. Tak jak wspominałam, grupa klaczy rocznych jest rozbita na dwie grupy po 13 klaczy.